Do stworzenia tego efektu potrzebujemy pięć warstw wideo. Przechodzimy do zakładki Color Gradient. Wybieramy teraz kolor przechodzący z pomarańczowego na żółty i przeciągamy go na trzecią warstwę. Następnie zmieniamy delikatnie odcień na taki, który nam będzie pasował. Zmieniamy opcję warstwy na Dodge. Nic na razie nie widać, ponieważ efekt przysłoniły górne warstwy. Teraz z tekstur wybieramy Marble dwa i kładziemy ją nad tłem. Dodajemy jej ruch za pomocą klatek kluczowych i delikatnie zmieniamy kolor. Opcję warstwy ustawiamy na Multiply i dodajemy kolejną teksturę Standard Noise. Teraz dodajemy ruch. W opcjach warstwy klikamy Difference Squared. Kolejną teksturę z szachownicą przenosimy na ostatnią warstwę. Zmniejszamy ją z jednej i z drugiej strony. Na koniec pozostaje dodać tekst. Wpisujemy go i dobieramy wielkość czcionki oraz styl.
Dodajemy efekt przenikania na samym początku i obracamy tekst o kilka stopni w opcji Track Motion. Teraz na warstwę z napisem przenosimy efekt Wave. Ostatnim krokiem jest dodanie ustawień pokazanych na filmie.